Na pewno będzie to wielkie wydarzenie, tak jak pan prezes mówi z kolegą, no bo na pewno Legia nie spodziewała się, że będzie musiała przyjechać do Wejherowa.
Tak jest.
I to jest prezentować potem w Warszawie, w Wejherowie.
A my też możemy godnie reprezentować Wejherowo w naszej stolicy, w Warszawie.
Odbyły się z prezesami klubu naszego wejherowskiego, z prezydentem w miesiącu lutym, gdzie ustalono tą kwotę, wspólnie uzgodniono, że to właśnie będzie pięćdziesiąt tysięcy i dzisiaj z wielką radością, przyjemnością w imieniu pana prezydenta przekazałem tą umowę, podpisałem i myślę, że wszyscy są z tego zadowoleni.
W sumie dostaliśmy osiemdziesiąt tysięcy. No i tu nie ukrywam, jest to na pewno suma większa i myślę, że przy okazji tego całego sukcesu klubu, myślę, że ta współpraca na, na przyszłe lata będzie wyglądała bardziej owocnie. Tutaj już odbywa się to, także z tego się bardzo cieszę.
Jest to realizowane, jest wszystko zapisane w umowie, w jaki sposób mają promować miasto, między innymi poprzez umieszczanie na biletach na przykład herbu miasta Wejherowa we wszystkich komunikatach prasowych, również na ten temat, że są z Wejherowa, muszą to, znaczy powinni to podkreślać i potem czynić jakieś nagrania medialne, też przekazywać to w mediach, że no, otrzymali środki między innymi z miasta Wejherowa na promocję, bo wiem, że otrzymali również z powiatów, także bardzo się cieszę, że pozostałe samorządy również wspierają nasz wejherowski Gryf w tej materii, w tym obszarze.
Logo Wejherowa i jakby wszystkie materiały reklamowe, które otrzymaliśmy tutaj od Urzędu Miasta, będziemy je zarówno pokazywać w, w Pucharze Polski, przy meczach w Pucharze Polski, jak i w trzeciej lidze. Będą wywieszone banery, będą, będzie logo Wejherowa na wszystkich plakatach, na zdjęciach, na folderach. Każdy z tych chłopaków ma jakieś ambicje, chce grać w piłkę, pokazuje to, a dopiero później idą za tym jakieś gratyfikacje, więc, więc tutaj myślę, że pieniądze są bardziej ważniejsze dla działaczy i, i dla, dla mnie jako prezesa, gdzie ja później muszę się rozliczyć z tego, niż dla samych zawodników, którzy otrzymają dopiero na koniec, tak?
Zawdzięczamy ten sukces, że o Wejherowie w Warszawie będą musieli usłyszeć. To zasługa oczywiście piłkarzy naszego klubu wejherowskiego Gryfu i to za to bardzo im serdecznie dziękujemy, bo tak jak w bezpośredniej rozmowie z panem prezesem rozmawiałem, To życzeniem było jego, żeby był finał Pucharu Polski Legia Gryf Wejherowo. No niestety los powiedział, że nie tak ma być i myślę, że Legia przyjechała po raz ostatni w sensie pucharowym te, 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 tych rozgrywek, że przegra w Wejherowie i potem w Warszawie też im nie będzie za lekko z naszymi zawodnikami i Gryf przejdzie dalej, na to liczę.